Witajcie wszyscy w kolejnym odcinku z Warcraft trzy Reforged. Kontynuujemy kampanię orków i zaczniemy od przerywnika zniszczenie Lordaeronu. Zobaczymy. Zniszczenie Lordaeronu w tym samym czasie północy Legion rozpoczyna inwazję na Lordaeron. No właśnie. Jesteśmy gdzieś tam przy Andorhalu.
Witaj, potężny Mannorocie. Jak przebiega inwazja?
Bah, ci ludzie są żałośnie słabi. Praktycznie nie stawiają oporu.
Więc plaga odniosła sukces. W przeciwieństwie do niektórych innych planów.
Nie drwij ze mnie, upiorny władco. Zdaję sobie sprawę z porażki orków. Policzę się z nimi, gdy tylko ich znajdę.
O tym właśnie chciałem pomówić. Pewnie zaskoczy cię wiadomość, że orków już tu nie ma.
Co? Jesteś pewien?
Oczywiście, Mannorocie. Na moich agentach mogę polegać. Doniesiono mi, że okręty orków przybiły do brzegu Kalimdoru.
Kalimdoru? Ale co oni tam? Orkowie należą do mnie! Dopadnę ich, gdziekolwiek się skryją!
Ty zaś należysz do mnie, Mannorocie. I lepiej o tym nie zapominaj. Zaczekajmy. Zobaczmy, co planują. Mimo swej klęski orkowie wciąż mogą być dla nas użyteczni.
Uuu. Ciekawe, ciekawe. I rozdział trzeci. Okrzyk wojennej pieśni. Pięć dni później u podnóża gór Szponogłazów. Okej. No, no, no w sumie daleko jesteś.
Już od tygodnia przemierzamy te pustkowia. Poza centaurami i świnioludźmi nie ma tu z kim walczyć. Przydaliby się jacyś godniejsi przeciwnicy.
Tak, nuda i skwar dają się we znaki nam wszystkim. Ale musimy iść dalej. Tylko wyrocznia może objawić nasze przeznaczenie.
Jak uważasz, wodzu? Spójrzcie! To wojownicy z klanu wojennej pieśni! Walczą z ludźmi!
Przeklęci orkowie! Jak śmieliście podążyć za nami do tej krainy?
Oszczędzaj siły, człowieku. Przydadzą ci się do wrzasków, kiedy będę cię rwał na sztuki.
Co? Loktar, wojownicy! Piekłorycz potrzebuje pomocy!
Okej.
Tak. Za honor.
To jest kontrol jeden. I widzicie, i są godniejsi przeciwnicy.
Hmm? Praca, praca.
Dobra, pełno.
Duchy są niespokojne.
Weźmy tak, wypełnijmy piorunem. Om nom nom.
Lokregar Nogal. Lok na rok!
Czego chcę? Nie ma sprawy.
Dobra, jeden niech mi już buduje to.
Dobra, dobra.
Drugi to.
Ja to zrobię.
Wielką halę.
Praca, praca.
I koszary.
Ja to zrobię.
Hmm, Gromaszu, o co tu chodzi? I skąd u diabła wzięli się tu ci ludzie?
Z tego samego miejsca, co my, bracie. Podobno dowodzi nimi krucha dziewczyna, niejaka Proudmoore. Jej wojska obsadziły przełęcz wiodącą na północ.
No cóż, musimy jakoś sforsować tę przełęcz. Poślę naszych łowców, żeby rozejrzeli się po okolicy, a sami założymy obóz. Ludzi na razie nie wolno nam tknąć.
Będzie jak każesz, wodzu.
Hy!
Tu nie można budować.
Jak nie można?
No.
No bo tu piekłorycz nagle sobie przeszedł.
Nie ma sprawy.
Już nie można było budować.
Jestem wodzem hordy.
Dobra, no i tak. Póki co. No to tak. Pierwszy obóz chyba jest.
Tak.
Trafiłem. Drugi jest tu.
Ondabu.
Blisko. Trzeci gdzieś tu.
Hmm.
No, nie trafiłem chyba. Czwarty gdzieś tu.
Za honor.
Chyba cztery tylko są. O, dobra. Dobra, czekamy, takie budowanie sobie wezmę.
Gotowe.
Lokregar Nogal.
Gotowe?
Coś trzeba zrobić? Dobra, dobra.
Ten będzie do drewna szedł.
Hmm?
No, no weź do kopalni.
Gotowe.
Gotowe. Coś trzeba zrobić?
No to hala będzie długo się robiła. To jest najgorsze. Zadania, załóż bazę, troll... Aha, muszę bazę po prostu założyć. To pierwsza, później będzie, żeby zniszczyć wszystkie bazy ludzi i zniszczyć tą niebieską bazę. No, długo się buduje ta hala, bo najwięcej ma zdrowia, no niestety.
Badania zakończone.
No, no i badania robię.
Czego chcę? Gotowe.
No.
Hej, szefie! Znaleźliśmy w okolicy kilka ludzkich obozowisk. Jest też goblińskie laboratorium niedaleko bazy na północ stąd.
Ciekawe. Gdyby udało nam się dotrzeć do goblinów, moglibyśmy wynająć od nich sterowce i przefrunąć nad przełęczą.
No i to jest przeforsowanie się przez niebieską bazę. No właśnie, to jest właśnie przeforsowanie się.
Badania zakończone.
Dobra, ciebie to ja wezmę.
No.
I zrób mi legowisko.
Praca, praca.
Badania zakończone.
Jestem wodzem hordy.
No co, czekamy, no. Co się mogę tak.
Bierzmy się do roboty.
Pójdź sobie tu, bo nie wiem co to jest.
Ondabu.
To jest jakieś wzgórze po prostu.
Tak. Hmm. Tak.
Centaur.
Za honor.
Albo martwy centaur. He?
Ondabu.
No. Albo taureny to były.
Ondabu.
Taureny.
Tak. Za honor.
Hmm? Nie ma sprawy.
Później do kopalni idź. No to jest takie długie będzie misja, bo to od
Gotowe.
Badania zakończone.
początku trzeba budować bazę. A orkami się najdłużej bazę buduje. Najszybciej budujesz bazę oczywiście Najszybciej budujesz bazę. Nieumarłymi? Ale jednak musisz mieć ten jakby albo już halę, albo kompanię, e, nie, za tą. Później z Jurkuratami, a tu możesz się... Mowa ogólnie, Piekłoryż będzie atakować ludzi.
No?
Nie mogę dłużej czekać. Tych ludzi trzeba wyrżnąć do nogi.
Wodzu, klan wojennej pieśni wbrew twoim rozkazom zaatakował ludzi.
Do diaska. Nie mamy wyboru, trzeba walczyć. Wzmocnić obronę! Z piekłoryczem policzę się później.
No i jak widzicie, im nam odkrywa mapę ogólnie. O! No, tutaj blisko trafiłem.
Gotów do pracy.
Tutaj jest to baza, okej. Dobra, pierw trzeba złoto farmić.
No.
Z pięć peonów tak, żeby ciągle jakby było miejsce, żeby wchodzili. To jest najlepiej, optymalne. Dwóch. I to jeszcze.
Gotów do pracy.
Zginął bohater ze sprzymierzonej armii.
Coś trzeba zrobić?
O i patrzcie, no i tu trochę będą jakby o. Oni się wyrównują. No i zaraz będą chodzić jak w trybikach.
Gotów do pracy. Czego chce?
Idziesz wycinać drewno, kolego. No to będzie aż... A, czyli to jest obóz ten. Pierw tu chyba na dole.
Gotów do pracy. No.
Dobra, wycinamy drzewo. Ogólnie...
Duchy są niespokojne. Hmm.
Gotów do pracy.
Go, pierw.
Hmm.
Właśnie, Piekłoryż będzie atakować bazy, a one będą nas atakować, więc to jest takie... No skurwiel, no.
Czego chce?
Przepraszam, no. Dobra. Wszystko mam, dobra, wieża. Jak to postawić wieżę?
Dobra, dobra. Ja to zrobię.
To robimy czwórkami. Oczywiście, bo te wieże...
Jestem wodzem hordy.
Nie, w sumie ten.
Coś trzeba zrobić?
Czwórkami? Nie wiem.
Co?
O, znowu mój troll w ogóle ma tak mało H P.
Bierzmy się do roboty.
No, zwiększa nam obrażenia ta bestia koda.
Duchy są niespokojne.
Kogo mam zabić?
Czego chcę?
Powiedz tylko słowo. Lokregar Nogal.
No, bo one mają mało H P ogólnie. I one chyba mają mało wytrzymałości. Nie wiem. No, może trzeba po prostu czekać.
Hmm? No. Gotowe.
No, one nie dużo nie zadają jak ziguraty. Ziguraty dużo zadają, więc no. Więc cztery, cztery. Tutaj kolejne cztery chyba dam. No, nie pikory znowu idzie. No, klan wojennej pieśni, no nie no. Dobra, warownia. Idzie na kolejny obóz ludzi. Tam się nie sforsował, to tu będzie próbował. Brygada z Gilneas. O!
Wodzu, klan wojennej pieśni atakuje kolejny ludzki obóz.
Hmm, może to jest właśnie nasze przeznaczenie. Wieczna walka z ludźmi.
Możliwe.
Coś trzeba zrobić? Praca, praca.
A, bo warownię robię. Póki nie zrobimy jakiejś obrony dobrej, to ataków nawet nie przeprowadzę. No takie jednostki w sumie na atak może starczą, tylko ten troll,
Jestem wodzem hordy.
Co mam robić?
no. Troll nie ma jeszcze regeneracji jakby tej trolli.
Zginął bohater ze sprzymierzonej armii.
Ten jest najłatwiejszy, ten jest najcięższy. Tyle. Te trzy pozostałe są łatwe. Więc żeby atakować, to, to trochę zajmie.
Co mam robić?
Tak, wodzu? Tak.
No właśnie, no i o.
Gotowe.
Bierzmy się do roboty.
O i kanonierzy od razu.
Damu.
Na kanonierów. A, oni próbują to wieżę, co buduję. Ty gnoja.
Lokregar Nogal.
Rok regal, nogal.
Duchy są niespokojne.
No to zanim zaczniemy w ogóle atakować, to...
Ja nie wiem, czy jeszcze z trzech peonów dam do tego, do wycinki drzew. No.
Ulepszenie gotowe.
Gotowe. Czego chcę? Gotów do pracy. Tu nie można budować. Nie ma sprawy.
Na tym czerwonym nie można.
Gotów do pracy.
Duchy są niespokojne. Tak.
Nie, oni tu nie będą, to tu jeszcze z jakieś cztery wieżyczki będzie się bronić. Tam niech mi wydobywają te drewno.
Gotów do pracy.
O, tu są drewutnia. Wycinka będzie po prostu masowa. W sumie trollów nie mam.
Trzeba nam więcej legowisk.
Hmm? Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Miłe wycinki.
Gotowe.
Jestem wodzem hordy.
Tak?
No, dwóch trolli wziął ze sobą. No to też wieża była.
Gotowe. Gotowe.
No, dobra. Yy, ty to wybuduj.
Hmm?
Trzeba więcej drewna.
A później mi bestiarnię i do wycinki.
Nie ma sprawy. Praca, praca.
Ej, trochę lepiej jemu tu idzie.
Gotowe.
Bierzmy się do roboty.
A, czyli muszę to wziąć. Dobra.
Gotowe. Czego chcę? Ja to zrobię. Dobra, dobra.
Lokregar Nogal. Tak.
No.
Hmm. Lokregar Nogal. Jestem wodzem hordy.
No chodźmy tam do tego Kurmasza. Bo on kurwa na serio daje radę.
Ondabu.
Zadziwiająco, ale daje.
Za honor.
To byli świnioludzie.
Ondabu. Za honor. Nikt nie przeżyje. Duchy są niespokojne.
Ale myślę, że ten atak będziemy kontynuować w następnych odcinkach, więc see you soon.
Bierzmy się do roboty.